Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam zdrapeczki takie jak Bond, na szczęście wczorajsza nasza premierowa zdrapeczka, dwa razy owocową eksplozję, no i krzyżóweczkę. Jak widzicie, już owocówkę i krzyżóweczkę już sobie zdrapałam, naddrapałam, zostawiłam sobie po trzy symbole. Na zdrapeczki wydałam, zaraz jeszcze dokładnie nie liczyłam, zapomniałam. <laughs> dziesięć, trzynaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy złote. Ale zanim zaczniemy drapać, najpierw chciałabym bardzo serdecznie podziękować tym osobom jak Ewelin Kalisowska, Michalina G i Beauty Świat za wspieranie mojego kanału. Oso- te osoby po kilka razy wpłaciły, więc ale nie będę mówiła po ile, bo to, to nie jest, nie jest najważniejsze. Bardzo dziewczynki Wam serdecznie dziękuję. Takie wielkie, duże, ogromne serducha dla Was. No i co? No i drapiemy. Drapeczki, zobaczymy, co nam dzisiaj te zdrapeczki przyniosą. Czy ten bądzik nam dzisiaj też nam da szczęście, czy nam nie da szczęścia. To się wszystko okaże. Także zacznijmy może od tych na szczęście. Jak widzicie, one są po kolei. Od numerka sto sześćdziesiąt trzy, a nie, przepraszam, odwrotnie. Od sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt dwa i sto sześćdziesiąt trzy. Także bierzmy się za drapanko, żeby nie przedłużać. I idziemy. <clears throat> No, przybliżę jeszcze bliżej, żebyście lepiej widzieli. I co? I drapiemy. Jak tym razem przyniesie nam szczęście. O, troszkę może lampkę Wam włączę, bo o, będzie lepiej widać, bo trochę razi to światło. I idziemy. I sprawdzamy. Mamy biedroneczkę. Mamy prezencik. Mamy woreczek. Mamy prezencik. Czy trafi nam się kolejny prezencik? Biedroneczkę. I prezencik. Super. Mamy złotóweczkę, czyli na zero nie będziemy. To się chyba liczy. Także idziemy do drugiej zdrapeczki. <clears throat> I mamy prezent. Prezent. Czy będzie kolejny prezent? Biedronka. Tutaj mamy siódemkę. Worek. I prezent. O, super!
Jak zwykle, a od, od końca lecę, bo od, od, od... Ale fajnie. Może się trafi, że będzie cały czas wygrana. Super. Lecimy kolejną. I mamy gwiazdeczkę. Poproszę właśnie gwiazdeczkę. Poproszę gwiazdeczkę. Nie obrażę się. O, super, dziękuję. Jeszcze jedną i będę szczęśliwa. A, biedroneczka. I mamy wolecek. I mamy wolecek. Czyżby był wolecek? Gwiazdeczka? <laughs> Czy biedroneczka? Będzie biedroneczka. A prezencik. No cóż, idziemy dalej. I mamy woreczek. A, prezent. Siódemeczka. Diamencik. Prezencik. I woreczek. No niestety. Także na cztery zdrapki, na cztery zdrapki dwie nam wygrały. To powiem, nie jest źle. Zwróciły. No co? Bez różnicy. Ważne, że zdrapeczki. A, y, mój mąż, mój mąż jest ze mną. Y, chciałam ci powiedzieć, że widzowie się dopraszają, żeby, żebyś zrobił ze mną rywalizację zdrapkową. I żebyś się tam odezwał. Nie wiem, kochani widzowie, pomyślimy nad tym. Może chociaż raz męża do tego namówię. Jakąś taką krótką rywalizację zrobimy. Dobra, nie przedłużajmy. Lecimy kolejną zdrapeczkę. Może weźmy sobie teraz Bonda naszego. Czy on tym razem przyniesie też mi szczęście? Jak myślicie? To się okaże. Także lecimy z wygrywające liczby mamy dwadzieścia dziewięć. Mamy dwanaście. Już myślałam, że siedemnastka. dwadzieścia siedem, dziewiętnaście i dwadzieścia sześć. Akurat dwudziestego szóstego lipca mam imieniny. Fajnie by było, jakby te dwadzieścia sześć przyniosła mi fajne szczęście. A mąż ma dziewiętnastego, więc Madziu, macie razem urodziny. Super. Dobra, sprawdzajmy. Oj, za wysoko. dwadzieścia cztery. Nie mamy.
Dwudziestego siódmego.
A i Karol dwudziestego siódmego. No, mój syn. Starszy. dwadzieścia dwa. Nie mamy. czternaście. Nie mamy. dwadzieścia pięć. Nie mamy. dwanaście. O, mamy dwanaście. Super. Fajnie. Fajnie. Super. Może coś jeszcze nam przyniesie? Mamy szesnaście. Nie ma. Mamy piętnaście. Nie mamy. trzydzieści. Nie mamy. siedemnaście. Nie mamy. Jest ta pechowa siedemnastka.
Osiemnastki nie mamy. Dwadzieścia trzy nie mamy. Dwadzieścia osiem nie mamy. Obłoczki. Dwadzieścia pięć nie mamy. Siedemnastki. O, się ułożyły. I dwadzieścia cztery nie mamy. Także może najpierw sobie sprawdźmy, co się znajduje pod dwunastką. Czy będzie więcej niż dyszka? Tak jak Ani dzisiaj się trafiła pięćdziesiątka. Yy, ale ważne, najważniejsze, że jest zwrocik. To słuch, to się właśnie najważniejsze, że to się liczy. Ale tu jeszcze może być dziesiątka, więc fajnie by było. Ale będzie zero. A, a, to nic. Najważniejsze, że zdrapeczka się zwróciła. Gdzieś mamy ten numerek. Tu mamy ten numerek. Dobra. Lecimy kolejną zdrapeczkę. Będzie to owocowa eksplozja. O, już mi gdzieś uciekł. O. I na razie mi się tutaj żadne nie utworzyło. I lecimy dalej. Mamy figę. Szukamy figi. Tu mamy figę. <laughs> Tu mamy figę. Tu mamy figę. Tutaj i tutaj i tutaj. Kolejną, przedostatnią mamy jabłuszko. Jabłuszko też nam nic tutaj nie wnosi do wygranej. I ostatnie mamy gruszeczkę, ale gruszeczka też nam nic nie wnosi. Także ta zdrapeczka jest pusta. Lecimy kolejną. Może weźmy sobie teraz krzyżóweczkę. Was troszkę oddalę, żeby lepiej było widać. Jeszcze troszkę. O. I na tej krzyżóweczce ym, mam słowo chyba Adam. O, jak mój mąż Adam. <laughs> I Ruda. Adam i Ruda. No na szczęście mój mąż nie jest rudy. <laughs> Więc idziemy dalej. Mamy W. Mamy w słowie bulwar. O, jeszcze tutaj ry zapomniałam. Bulwar, brzechwa i tyle. Kolejną jest literka K. I szukamy K. Mamy w słowie klakier. A tu jeszcze by widzę, zapomniałam. I tyle, było tylko jedno K. I ostatnia nasza literka to jest P. I mamy przyjazd.
I tyle. I niestety ta zdrapeczka też jest pusta. A tak fajnie się zaczynało. I lecimy ostatnią zdrapeczkę na dzisiejszym odcinku. Też zostawiałam sobie tutaj trzy symbole. Też nic się nam się jeszcze nie ułożyło. I mamy jabłuszko. Tutaj, tutaj i tyle. Kolejnym symbolem jest banan, ale banan też nam nic widzę nie da, chociaż jest jego sporo. I ostatnią jest truskawka. Ale niestety ta truskawka nam nic tutaj nie wniosła, bo ananaska nie mieliśmy, gruszeczki nie mieliśmy. Och, przepraszam. Nagrywam to trochę późno, bo jutro nie będę miała czasu, bo jutro będę lepić pierogi. Ananaska nie było, wiśni nie było, kiwi nie było. Także ta zdrapeczka też jest przegrana. Więc tak, kochani, podejdźmy teraz do podsumowania dzisiejszego odcinka. Więc tak. <clears throat> To i to, tak. Te zdrapeczki, te trzy zdrapeczki okazały się niestety puste, ale Bond dał zwrocik, no i szczęśliw-, na szczęście dało też zwrocik, tu złotówkę i tu złotówkę, więc mamy razem dwanaście złotych, więc na minusie jestem jedenaście złotych. Niestety. Więc także proszę Was bardzo serdecznie o łapeczki pod tym filmikiem i jakiś taki miły komentarz. Będę bardzo wdzięczna. I o, oczywiście o subskrypcję. Jeszcze zostało nam, kochani, pięć, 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 pięć subskrypcji do rozdania. Więc także lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam też do udziału na Tipply, bo już zostało niewiele czasu. Także do zobaczenia, kochani, w następnym odcinku. Pa, pa!